We've arrived. A witch lives here. Weaken her and bring her back. Be careful, you are not the first team to attempt this. The others didn't make it out alive.
Która to nasza próba? Kurwa, dwudziesta piąta?
Now go investigate the area.
Nie, chyba piąta jakaś. Tak mi się wydaje.
Możliwe. No i tak czuję, jakby to była wieczność, kurwa, jego mać. Wiesz co, z tymi włosami to też trzeba tak zrobić, że pierw trzeba brać te najdalsze.
Ja zawsze biorę na górze.
A ja podpierdalam, kurwa, z kuchni najbliżej, nie? <laughs> O, mam pierwszy klucz. Gateki, czy co? Tak, gateki. I idę po drugi, pewnie jest na górze, kurczę, pieczone. Podnieś klucz?
O, kij. Idę otworzyć piwnicę.
O, jest to house. Idź dokładnie. No ale poczekam, aż otworzę piwnicę i otwieram psy. Pierdolone psy dokładnie. P P.
Kurwa, gdzie są te psy?
Mogę wiedzieć, co ty odpierdalasz?
Co?
Nie w tą stronę poszedłeś. Głupi kutasie. No mnie zamknęło w domu, kurwa mać.
Dobra, chuj. A, dobra, czekaj.
Nie, dobra, znalazłem drzwi, którymi ty wyszedłeś. W drugą stronę były psy, jak coś.
Dobra, otwieram drzwi.
Już, cofnij się, cofnij się. A no chyba, że tak. To to okej. Wyjdź z kuchni.
Tu są drzwi do psów.
Sigma! Sigma, kurwa, widzę cię. Po twoich śladach. Idę. Idę po twoich śladach. Dawaj mi twój ogon, kurwo, czarna. Te z upierdolonymi ogonami szybciej zapierdalają, pojebane.
Pojebane.
Pojebane! Kurwa. Strasznie to było pojebane. Idę na ten dach.
A tam kurwa jedna lalka.
Dobra, ale są trzy róże w cmentarzu.
O kurwa, ale Sigma.
To trzeba je na koniec zostawić.
Gdzie jest kurwa? Nie ma ani jednej.
Kurwa, nic tu nie ma. Faktycznie chyba respią się w losowych miejscach. O, jedna, dobrze.
Dobrze. Znalazłem. Dobrze. Pierdalamy przed sobą. Jesteśmy kozakami. Dalej. Musisz to szybko od razu wpierdolić, bo kurwa mi zajebie lalka.
Dobra, idę. Pierdoliłem.
Obawiam się, że i tak mi zajebie lalkę.
Nie wpierdalaj, nie wpierdalaj, nie wpierdalaj, bo zniknie.
<laughs> Nie wpierdalam, nie wpierdalam, nie wpierdalam.
Dobra, już możesz.
Wpierdoliłem.
O kurwa, zimpalowałem od razu, jestem debilem.
Wpierdalamy sami, jesteśmy kozaki! No nie, no respi mi się znowu na głowie, kurwa mać.
Sorry, my bad.
Ale się wkurwiła jebana szmata. Znowu impejluję, ale się wypierdalam.
It looks like you weakened the witch. Keep doing that.
A jednak nie. Sigma?
Tak jest.
Kurwa, lalka. Ważne mam. Idę nabić na kołka kolejną. A. Respi mi się za plecami, ale to mi. Bo na razie jest ten.
Kurwa.
Chuja, chuja zrobić. Tak, to nie chuja zrobić. Miksuję jak D J. Ale sobie zmiksowałem w kotle. Give me that kurwa doll. Bleć! Wypierdalam się! A jednak nie, Sigma.
<laughs> Mega gra, kurwa, nie? Widzę, jak spierdala z tą lalką, czemu nie mogę zajebać? I od razu ją kurwa wyrywam z ziemi, jak się... Czekaj. No, no i gdzie ją postawisz? Suko. No i co kurwa, co kurwa się kładziesz?
Jedne, co mnie boli, to że mogłem to, mogłem to zrobić szybciej. Dobra, biorę.
Nie no, mój, mój zajebał tobie lalkę. Ty może to tak działa jak ten, jak się res respi na nowo ta lalka. Może tak być. Kurwa, tylko wziąłem tą lalkę zajebaną, a nie mam... A nie mam nawet włosia czarownicy i biegnie za mną ten kutas, kurwa, bity.
Dobra, kurwa, I'm cooking.
You're cooking? Okay, go cook. I hope you cook well. O kurwa! Dawaj mi te włosie. I cooking too. <laughs> I cook.
Ja biorę potkę na zapierdalanie. Czemu for fun?
Nie, dobrze, że bierzesz. Podpierdolił mnie.
Check out the twig dolls growing in the cemetery.
Ale dobra, to jest taki kurwa scam. Taki scam, kurwa.
Podnieś to do chuja.
Czemu twój cień mi podjebał kurwa lalkę? Przecież ona od razu powinna znikać, kurcze pieczone. Dawaj mi tą lalkę.
Nie wiem, mi się wydaje, że one zawracają, ale to tylko moja ten...
Nie, one, ja się patrzyłem, ja się patrzyłem, one kurwa znikają jak, jak... Jak do ciebie dobiegną, to znikają kurwa w ziemię. Się załamują, że kurwa zmieszałeś ich lalkę z błotem. Tego typu. Pierdalałem przy psa. Jesteśmy kozakami.
Kurwa, wlazłem w tą mgłę jak debil. A nieważne. Nic mi nie zrobiła.
Jestem szybki, kurwa. Jestem błyskawicą. Ten. Gdzieś na plecach. Ty kurwa nawet w stanie. Nie jesteś w stanie? Jest, jest.
Ej, zabrała ci różę w ogóle?
Nie. Nie, bo ja jestem pro player.
Mi też nie.
Kurwa, nie mogę znaleźć pierdolonego włosia. No gdzie ta pizda mogła się czesać? On zniknie film normal, kurwa. Cała potka mi zleciała, nie?
No gdzie ta pizda mogła się czesać, ty?
Ty zbierasz z dołu?
Z góry właśnie.
A, okej.
Nie ma już chyba nigdzie. Na górze chyba już nie ma.
Dobra, urwaj. Impejluję.
Impale! Dobra, kuchnia była. Drzwi są pozamykane, trochę nie Sigma, chyba że z tyłu są otwarte. Są otwarte, Sigma. Idę szukać psa.
Wiem, że jedno otworzyłem, nie wiem które.
Szukam psa. No z tyłu. Szukam psa. A gdzie jest kurwa pies do chuja? Nie ma psa. G G. Skończyły się psy. Kurwa, nawet zjeść normalnie nie mogę. Płatki mi się ten rozpierdolą. A, ujebałem mu ogon śmieciowi. Zasłużył sobie, jakbyś się pytał. Wypierdalam się. A? Zajebała mi kurwa moją różę ukochaną, piękną. To już jest ten poziom, że musisz mieć różę, bo inaczej cię na sto procent złapie.
No kurwa, no.
To
Spokojnie żyję. Ale podpierdoliła mi różę do kurwy nędzy.
mam różę idę impa impalerować, impalerować. O tak. Impale.
Dobra.
Miksuję to kurwa. Pyk. Miksuję jakiś... Nie mogę nic impailować, kurwa mać! Zimpalowałem czy nie? Wiem, że mi różę na pewno zajebała, szmata. Nie mogę zimpailować, kurwa, no. Nie ma na speeda, to biorę na transparentność. Jebana szmata, kurwa, nie? Gdzie są jej włosy, kurwa? Włosy. Ona mi się teraz chyba nie może zrespić, jak jestem niewidzialny. A jak mi się zrespi, to uznam te potki za pierdolone gówno jebane, zbagowane. Tak jak resztę itemów w tej grze. Jest.
Dobra, chyba idę przedostatniego zimpejlować.
Ja nie wiem, czy ja swoją zimpalowałem, czy mi zajebała ją. Gdzie są, kurwa, mać róże do chuja? Ej, te róże chyba znikają, kurwa, po czasie. To nie ma ina inaczej. Nie, sensu to by nie miało in inaczej. No chodź tu tym psem, kurwa! Dobrze, ujebałem cię. Patrz.
To będzie przedostatnia.
Ostatnia?
Przedostatnia. Czy raz, dwa...
Twoja w sensie.
No tak, ósma to będzie.
Kurwa Sigma, bo mi brakuje tylko statuetki. A mam ten, mam różę.
O kurwa, jakoś, jakoś głośniej się drzesz, mata.
Tak, to była przedostatnia. Biorę teraz na transparentność.
Bior, bierz na transparentność, ale ja się wypierdalam chyba. Bo nie mam kurwa jebanej lalki. Się blokuje okorzenie. Dobra, mam to, mam to.
Są włosy w kuchni? Proszę, proszę, kurwa. Gdzieś, blisko. Gdzie są, kurwa? No nie ma wo...
Podpierdalam je ale to nic.
Nie ma włosów w kuchni. Albo jestem ślepy.
Ja, ja robię ten. Biorę od razu potkę na niewidzialność, kurwa.
Dobra.
Dobra. Ej, nie powinna mnie teraz widzieć, kurwa. Nie powinna mnie zajebać, tak co. Zajebało mi, kurwa, ró- A nie, dobrze jest, dobrze jest.
No.
Że nie potrzebuję. Stworzę ostatnią. Piętnąłem przed sami, jesteśmy kozakami. Palimy wiadra, kurwa, cały dzień. Nie res mi się na głowie.
Ja może pójdę na dół, jakbyś zdechł. Czy już...
Wbiłem.
O!
Piwnica się świeci w czer- na czerwono. Ja pierdolę Sigma!
Mam.
Kurwa! Biorę ją na plecy.
Pokaż ją.
Ale Sigma, kurwa mać. Ale Sigma.
Gdzie ona jest?
No niosę ją, patrz. Nie mogę jej wrzucić.
Fuck. Widzę.
Ruchable, nie? <laughs> Ruchable.
Tak.
I am waiting for you to bring the witch to the van.
<laughs> Nic nie widzę, kurwa. Pokaż mi, jak ona wygląda. Walę ją na dziurę, kurwa. Jebana szmata. Ja pierdolę, jeszcze na pożegnanie upierdolę se, kurwa, ogon pieskowi mnie wkurwia. Chodź tym psem. S? <laughs> Ja pierdolę, mamy to, Krzysiu, mamy to.
Nice. You captured the witch. Let's go.
Ale jesteś kurwa grubasem, ty, co jest?
No ty jesteś kobietą. S? <laughs>
No patrz, jak ty wyglądasz, ty.
There she is. She has to be one of the strongest entities we've ever captured. We've prepared several dolls and keep her weakened. We are going to need a few more people to keep the headquarters secured. We will contact you when we need you.